They'll be calling me royalty.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, e, cóż, e, w sobotę nagrywałem odcinek z oswojenia ichtiozaura. Nagrałem go, ichtiozaura oswoiłem, ale go straciłem, więc już pomyślałem, że nie będę tego wrzucać po prostu. Natomiast na dzisiaj plan jest taki, żeby po prostu wykluć raptora. Fajnie by było. Plus się chcę wam pochwalić, że oswoiłem spinozaura. Tak, oswoiłem spinozaura. Miała sto trzydziesty poziom na dziko. Eee, prawdopodobnie teraz wam się wyświetla przybitka, jak ją próbowałem zagrować do pułapki, żeby za mną po-, poszła. Tam mi nie wyszło, bo tam tą pułapkę stawiałem, ona gdzieś tam do lasu mi poszła. E, polowała na parazory i tak dalej. Potem wróciła do wody i nie umiała za mną pójść. No to ją potem, znaczy zabrałem pułapkę stamtąd, zbudowałem ją tutaj, jeszcze mnóstwo rzeczy wykombinowałem innych niepotrzebnych. E, trochę się męczyłem, ale w sumie nie mam jeszcze doświadczenia z takimi pułapkami, z tym typem przynajmniej. No i ją potem stamtąd zagrowałem tutaj gdzieś. A tutaj jakby za tym powalonym drzewkiem, co jest tu, gdzie jest czubek mojej włóczni. No to tam była ta pułapka właśnie już drugi raz zbudowana i tam ją oswajałem. E, I dzięki Soothing Bell, Balm, tak, Soothing Balm, tak, e, no to sześćdziesiąt jeden poziomów weszło jej z efektywności oswajania, więc fajnie. I już zdążyła sobie coś nafarmić mięsa. I nie tylko. A parę bronto już też zabiła, także no, maksymalny poziom bronto, jaki na razie ma na koncie, to jest czterdziesty piąty. Tak, czterdziesty piąty, ale dobra. Skoro chcę oswoić jajko raptora, to przydałoby się mieć temperaturę. Ja tu mam ogólnie około szesnastu stopni, tak? Więc dobra, odpalamy ogniska. Bo przydałoby się mieć... I czekajcie, jaka tu jest temperatura teraz? Ja nie będę potrzebować czwartego ogniska czasem? Mam nadzieję, że nie. Czekajcie, mogę spróbować rzucić to jajko tutaj, no ale trochę się cykam.
Efektywność oswajania idzie o życie. Wiecie co, ja dla pewności zbuduję czwarte ognisko lepiej. No i tutaj raptory są, tutaj je rozmnożyłem. Nie ruszały się w sumie, no ale tak dla pewności je tutaj schowałem. E, dobra, ognisko, to potrzebuję tak trochę tego, trochę więcej nawet tego. E, wait. Touch, ok. Mm. I co jeszcze? I kamień. Ok, niech się ognisko robi. O, zaraz nie potrzebuję całego flinta. Ok, a i touch też może się odłożyć. I ognisko idzie do łapy. Dobra, idziemy. Wykluwać jajko. Nie rusza się za bardzo, to okej. To, to dobrze. Mam tutaj. Niech jest. I niech będzie. Jajko się wykluwa. Może nic się z nim nie stanie. No czekajcie, ile tu jest stopni? No chyba że temperatura odczuwalna. Ale wydaje się być ok w stopniach. Nie dzieje się za bardzo nic temu jajku. Okej, wydaje się być w porządku wszystko. Więc dobra. Mm. Jeśli uda się w miarę szybko wykluć raptora, no to znaczy, no, no wiadomo, to jest za dziesięć minut, więc tak czy siak trochę zejdzie. Więc w tym czasie może po prostu weźmiemy spinkę. Mizu ją nazwałem. Damy jej na follow. I agresję po attack target. Ok. Niech za mną idzie. I pójdziemy sobie zapolować. Tak jak to robię, ok. Dobra, największa wada tego sp- Co ten dilo tu robi? Co ten dilo? To jest mój dilo, czy nie? Nie mój. Dobra. Mm. Dobra, niech się spinka nim zajmie. Niech go wyjaśni. Okej, no i tak sobie chodzę po prostu po plaży i poluję. Mhm. No nie ma w tym wielkiej filozofii, nie? Aczkolwiek jest fun. Ładnie popiernicza. Strasznie szybka jest. Um, no dobra, na siodło to sobie jeszcze poczekam. Dobra, jakiś dodo tu jest. O, jest. Nie wiem, czemu tamtego zapało.
O, o, nawet spoko ten poziom Dodo, ale to nieważne. Nie potrzebuję jakoś dużo Dodo. Dawajcie Lystrosaurusa. Dawaj Spinko. Dawaj Spinozaurze, samico jedna. No i już szybciutko poszło. Ogólnie ma spoko statystyki. Mm, nie to. Ekwipunek. Ma trochę w życie i raz tylko w życiu dałem z poziomów. Na ten moment wszystko daje jej w, yy, obrażenia. A myślę, że jak dobije do pięciuset procent z obrażeniami, no to coś tam jej życia wtedy dobije. Może i do dziesięciu tysięcy nawet. Ale to się jeszcze zobaczy, bo na razie no to ile ona ma tam poziomów. No niedługo będzie mieć kolejny. Z Bronto trochę jej podekspiło fajnie. Yy. I z jakiegoś też spinozaura. O jest, Moschops. Niech go tam łapie, a nie wydrę. A wydrę też tam mogliście zobaczyć, oswoiłem. Na znacznie niższym poziomie w sumie. Oj, gdzie ona poleciała? Tego to ja nie rozumiem. Okej, niech tego atakuje. No, nawet ładne obrażenia robi. Ale jeszcze, to jeszcze nie jest to, co bym chciał osiągnąć. Myślę, że tak będę finalnie dążyć do około dwustu, nie, trzystu pięćdziesięciu obrażeń tym lepszym atakiem, tylko nie wiem, który jest lepszy, czy pazurami, czy, czy paszczą. Ale jest bycza. To jest byczy potwór. Ogromny. I się strasznie jaram, ale serce mi... O, w sumie nie pamiętam, kiedy mi tak serce biło przy robieniu czegokolwiek. Jak przy jej agrowaniu do pułapki. Ale jest, opłaciło się, poszczęściło też. Gdzieś tam trochę rybiego mięsa e, miałem na jej oswajanie. No i Soothing Balmem było w sumie, no to mm, poczekałem, aż się zagłodzi nieco. Zapomniałem o tym, że jest Soothing Balm. E, że mam Soothing Balm. I co ja tam zrobiłem? A, i nakarmiłem ją rybim mięsem tak od razu, jakby nie było Soothing Balma. No to wyszło jej tam dziesięć procent gdzieś. Zmarnowałem w sumie sto narkotyków. No i potem poszedłem się przespać, tak? Poszedłem sobie skipnąć noc. I po tym Soothing Balmie już miała dziewięćdziesiąt coś procent. dziewięćdziesiąt dziewięć jakoś tak. Dobra, tymczasem parazaur.
I leci. Na parazaura. Kurczę, kocham Spino. Nawet nie widzę teraz za bardzo sensu Rexa oswajać, skoro mam Spino, bo moim zdaniem Spino w Arku jest akurat lepszym dinkiem. Nie licząc Giga oczywiście, bo Giga to Giga. No Giga nic nie prześcignie w robieniu obrażeń i w ogóle walce. Dobra, niech Spinka teraz ze mną idzie. Znaczy, dałoby się jajko sprawdzić, nie? I stop. Passive. I stop, okej. Trzeba jajko sprawdzić. Jajko, jak się ma jajko? Bardzo fajnie się ma jajko. A, no i właśnie. Um, bo ogólnie, czekajcie. A, to, ten lustrozaur trzeba ogarnąć. Ogólnie to ja żem Raptora wyczaił drugiego, bo tu jest tak, tu jest Delta. Nie mówiłem wam, ale straciłem Raptora ogólnie. Poszedłem na tamten brzegu, poszedłem gdzieś tam, pod Redwooda praktycznie, tylko nadal pozostałem na tej wysepce, co jest po tej stronie. Tam na bagna w sumie zaszedłem, no i... Bo to mi się pokazał Explorer Notes z tego jednego zadania, co jest. Um, no i tak, zaskoczyły mnie raptory, bo szedłem tam deltą. Deltę tam zabrałem na tego Explorer Note'a. I mnie zaskoczyły raptory. Zrzuciły mnie, mnie zabiły. Delty już nie, bo się pewnie nie wczytywała i dlatego. I wziąłem drugiego raptora, który miał sto trzydziesty któryś poziom, prawie sto czterdziesty chyba, jak nie już prawie sto pięćdziesiąty. Nie pamiętam już, bo to było kiedy? No, tydzień temu. Tydzień temu w czwartek bodajże, tak. Tydzień temu w czwartek te raptory straciłem, w momencie jak to nagrywam. Jak to nagrywam, no to poszedłem tym drugim raptorem. Jego też, w jego przypadku też walczyłem z bandą raptorów. Trochę się źle do tego zabrałem. No i lepszy raptor zginął. Eee, parę dni... Kiedy? Jakoś w tym tygodniu, w poprzednim tygodniu sobie przypomniałem o Delcie, że jakby zobaczyłem sobie listę tame'ów po prostu. Mi się wyświetlało, że jest Delta. Ja tak mówię, o kurde, ona żyje. I żebym od razu poleciał tam, bo pamiętałem mniej więcej, gdzie ona jest, to też żebym tam poleciał. Na szczęście nie zostałem żadnych raptorów innych, no to wziąłem cały czas, gwizdałem follow na all. No i się znalazła, żebym ją sobie bezpiecznie wrócił na chatę. I ja nie będę nigdzie wychodzić tymi raptorami. Znaczy, tym może jeszcze, ale wolę, żeby z jajka wypadł samiec po prostu, żebym tego mógł zabić tam później. Bo taki samiec na takim poziomie to jest trochę wstyd.
No ale nieważne. No, raptory przywrócone, więc jest dobrze. Tymczasem jak jajko. Jak się ma jajko? Trzy minuty, tak? Dobra, to ja może się zacznę przygotowywać ogólnie. Zaraz, czekajcie, właśnie, czy to jajko będzie mi się wykluwać, jak ja nie będę mieć koło tego żadnego ciepełka. Muszę to zobaczyć, bo jak tak, to bym sobie wtedy tego raptora zamknął z rodzicami prawdopodobnie. Tak, schodzi czas, okej. Schodzi czas, okej. Mm. Więc niech tu się jeszcze przez chwilę robi. Ja przygotuję mięso i na ostatnią chwilę dosłownie go zgarniemy tam do pokoju z rodzicami, niech będzie. Żeby mi potem nigdzie nie uciekł. A, mięso, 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 mięso. Transferuję sobie na razie, wezmę ile no? Pięć pełnych staków mieć. W sumie. A dobra, niech tyle na razie będzie, albo jeszcze tam jakaś trzynastka była. Jest trzynastka jakaś. Okej, i teraz na razie musi mi to starczyć. Niech się jajko bierze i dorobi do końca. I trzeba będzie wziąć i... Albo... Ej, czekajcie, nie, ja muszę tu pomyśleć, jak to zrobić najpierw. Będąc nieprzygotowanym nawet, a... Nie chowaj się. To wstydnica jedna. Wait, ja to muszę jakoś tak mądrzej zrobić. Już mi wydra też przeszkadza. Okej, um, wyjdę przynajmniej którymś. Okej, pierwszy, dobra, niech będzie tyle. Mm, to wydra mi przeszkadza. Ona się przemieszcza, głupia. Nie chcę jeszcze się przesunąć jak inne dinki. Dobra, trudno. I dobra, na ostatnie trzydzieści sekund bierzemy do domciu. Mm, po co mi Huawei? Dobra, i niech będzie. Spokojniutko. Dobra, chodź jajko i idziesz do tatusia. Twojego marnego taty. I tu niech się jajko wykluwa do końca. Okej. Zobaczmy, czy będzie jakiś fajny poziom. Liczę, że tak. Wait, jak?
Tym raptorem się muszę wycofać stąd na pewno. Mm, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, tu się muszę zamknąć. Z jajkiem, okej. I za chwilę będzie jajko, okej. pięć sekund. trzy, dwa, jeden i jest git. I jest raptor. Trzeba go teraz sklejmować, ok. I nie, to muszę go... Muszę mu ekwipunek otworzyć i mięso wpakować. Po cztery mięsa mogę, tak? Okej. Ile będzie trwać? Dość szybko to schodzi. Mm. Dobra, to niech sobie wchodzi. I jest na dwudziestym poziomie. Czekajcie, jaka płeć? Samiec. I fajnie. Poziom mógł być lepszy, no ale dobra. Ale on jest piękny. Raptory są piękne, no. Wspaniała bestia. I dobra. Co ja tu mogę mu... Okej, dobra, niech na razie ma. I niech on sobie rośnie. Ja się tymczasem będę chyba z wami żegnać. A nagram, myślę, drugą część, jak już będzie dorosły raptor i ewentualnie będziemy robić kolejne raptory. Tylko że wtedy z jakby fazy już prawie, że dorośniętych, może jakiś timelapsik bym nagrał. Um, tymczasem myślę, że się będziemy... Nie wiem. Chociaż, wiecie co? Bo miałem zrobić dłuższy odcinek, więc kto powiedział, że nie? Czekajcie, tylko w takim razie jakby życie tego raptora to jest z czego? No za pół godziny będzie większe, tak? Ja nie rozumiem do końca tutaj, jak to tam wchodzi. Ja się kiedyś nauczę lepiej te dinozaury breedować. Jakieś lepsze dzieciaki robić i w ogóle. Na razie tak, niech ten maluch ma tam ile mięsa chce. Masz mięso, chłopaku. Już nie chcę więcej, tak. Nie chcę, więcej chcę. Okej. Mm. Niech on tu na razie rośnie. Tymczasem jego rodziców może odstawię. A tak robiłem farmę do Dona Kib. O, ile jajek. Ile... Ja dostanę szału z tymi gównami.
Mm, ja chcę jajko. Nie, ja chcę jajko. Ja chcę jajko. Okej. Mam jajka. Spoko jest. Mam trochę kibli. Na pewno zrobionych na to to. Nie pamiętam, jak było z innymi rzeczami, ale dobra, to nieważne. Weźmy sobie ciebie. Weźmy sobie ciebie, petnijmy i okej. Hmm. Czekajcie, ten raptor ma poziom? Ma poziom. Życie, życie. Ale on jest biedny, naprawdę. Czasem ten dobry, nieważne. A zobaczmy, czy on dostał bardziej miernotę po tatusiu, czy bardziej po... No. Gdzie jest ten raptor? Ja się pytam, gdzie on kurde jest. Gdzie jest ten dzieciak? Czy on mi się tam wypchnął, czy co? Matko, nie mogę wyjść. Czy on mi się wypchnął, czy on mi się nie wypchnął? Bo ja nie wiem. Gdzie jest ten raptor? Gdzie on jest? Poważnie, ja się pytam. Gdzie on kurde jest? Ja go nie powinienem w zamknięciu trzymać? Gdzie on jest? Wait. Nie rozumiem. Chyba, że wyszedł. Jest, dobra. Uff, już myślałem, że może być źle, ale dobra, jest okej. Czyli, czyli się przemieścił do mamusi, tak? No i fajnie. A na razie jest mały, więc ma, łatwo go zgubić, więc myślę, że będę przy nim tu siedzieć po prostu. Ach, te dzieciaki. No, ale jest uroczy, to trzeba przyznać. Kolorki ma zaraz. Kolorki ma chyba po ojcu. Ma po ojcu, ale nie widzę w tym świetle do końca. Ma w ogóle takie duże pazury chyba, nie? Tak, on ma takie duże pazurki, te nogi. Jakby takie nieproporcjonalnie wielkie są. No ale dobra, to jeszcze wyrośnie z tego za... O kurde, dwadzieścia pięć minut, o matko. Ja nie wiem, jak ja to wytrzymam. Mm. To będzie złe. To będzie złe, żeby breedować w ogóle jakiekolwiek dinozaury. Bez... Bez zboostowanych rate'ów.
Ej, nie, tu mięso go nie ma. To zjadł. No, bardzo ładny. A mamusia też taka duża w sumie jest. Jest spora różnica pomiędzy dorosłym raptorem a małym. I dobra, pięć procent dorastania gotowe w sumie. Dobra, nie wiem, mi się chyba nie chce więcej nagrywać. No cóż, myślę, że zobaczymy się jakoś tak kiedyś na pewno, bo różnie to może u mnie być. Natomiast tak, może albo raczej zobaczymy się, jak już będzie po prostu raptor dorosły i może jak będzie mieć rodzeństwo. Może siostrzyczkę, może brata młodszego, zobaczymy. A tymczasem, no cóż, e, dziękuję za oglądanie. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeśli wam się podobało. No i, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!